Vincent, Płonąc w atmosferze. Ja pierdolę, ale gówno. To pierwsze słowa, jakie mimochodem wypowiedziałem tuż po przeczytaniu tej pozycji. Paradoksalnie jest to chyba też najtrafniejsze podsumowanie tego czytadła. Autor już na wstępie solidnie sobie zapracował na tytuł zażygańca. Wierzcie lub nie, ale na pierwszych stu stronach jest siedem razy opisane, jak ktoś żyga. Chyba jeszcze nigdy nie czytałem czegoś, co sprawiło, że się tak niekomfortowo czułem. Te wszystkie opisy, w których zażyganiec sam się wyzywa od debili, albo ludzie biorą go za dziwaka. Żenada. W sumie rozumiem, jaki był zamysł. Gość chciał podkreślić, jak wielki progres zrobił, ale wyszło żałośnie. Momentów, gdy autor zaprzecza samemu sobie, jest mnóstwo. Na przestrzeni kilku zdań autor najpierw podkreśla, jaki to jest pewny siebie, żeby dosłownie dwa zdania później cytować swoje myśli, które absolutnie temu zaprzeczają. Teoretycznie jest to opowieść o drodze P U A, jak gra Neila Straussa czy Seks, Magia i Uwodziciele, ale seks pojawia się dosłownie trzy strony przed jej końcem. I to nie za sprawą autora, tylko dziewczyny, która sama w czasie wakacji nad jeziorem mówi, że się z nim prześpi. Tak to jest, gdy ktoś za bardzo chce napisać książkę, by się kreować na kogoś, kim nie jest. Cringe, żenada pojawiają się w trakcie lektury nieustannie. Podczas opisów żygania, gdy autor ma się za trendsettera tańczenia w klubach, gdy imaginuje sobie, że wszyscy na niego patrzą w klubach, gdy skrzyczała go chrzestna podrywanej dziewczyny, gdy rodzice nie chcieli go puścić na weekend na Ukrainę, gdy nie stać go było na wejściówkę do klubów w Kijowie, what? Albo gdy pobił go koleś, z którym razem tam polecieli. What? Ech. Merytorycznie. Gość kompletnie nie zrozumiał, jakie znaczenie ma komfort w procesie uwodzenia i wszystkie swoje tak zwane sukcesy opierał na podbijaniu buying temperature lasek w klubach. Fool's mate. Mat głupca. Czasami sukcesy nie oznaczają, że ty grasz dobrze, tylko że druga strona gra słabo. Mniej bajkopisarstwa, a więcej pokory i zrozumienia czytanych materiałów. Po tej lekturze w życiu bym nie czytał bloga Zażygańca. Za to czytadło zapłaciłem jedną złotówkę komuś na Allegro. Mocno przepłaciłem.